Dzisiaj witam Państwa ze sklepu Alchemia Urody, chociaż jesteśmy w Alchemii Luxury Day Spa. Ze mną nasza szafa. Chciałem po, poruszyć dzisiaj temat olejku różanego z róży, bo jest dużo nieścisłości. W naszym sklepie online Alchemia Urody mamy kilka rodzajów róż. Pierwszą z róż, którą Państwu dzisiaj pokażę, to jest olejek z róży Mosqueta. Jest to substancja oleista, baza do wykonania wszelkiego rodzaju zabiegów na twarz i ciało. Róża Mosqueta ma wielkie właściwości regeneracyjne. Pachnie jałowo, nie pachnie jak róża. Olejek z róży.